Sprawdźmy ten mega fresh numer Mortal feat. Kinga! Mortalcio poszedł level wyżej, zamiast robić love song o swojej dziewczynie, to się zaprosił ją na fita. I jest lekki hejt, prawdopodobnie 5000 łapek w dół, ale Wersow pisze super. Tekst sami pisali. Wow, Mortal i Kinga! No nieźle. Mortal feat Kartoni się wyświetla w polecanych. I to nie jest już pierwszy kawałek z kobietą. Niefortunne polecenie filmiku, widzowie. Czemu piszesz skip, kurwa, jeszcze nie zacząłem? Chwila! Mortalcio ma trasę? Faktycznie, kurwa. Jedziemy tam. Łódź, Wrocław, Warszawa. Ile kosztuje? Od 100 zł. Ale to już kurwa 100 zł, 100 zł ten? Czy to jest pula jakaś już wyjechana w kosmos? Aha, nie mogę? Oho, chyba sold out. No nieźle. Sold out. No niestety, widzowie, nie dam rady. Nie dam rady pójść na żaden koncert niestety. Wszystkie są wyprzedane. Oho. Buty zimowe typu Rick Owens High Moda. Ciekawe.
Czy masz to, co ja? Wszystkie w mojej głowie. Love songi są jakby
O Jezu, nagraj to w Zakopanem.
pisane o tobie. Krótko ciebie znam, ale chodź, uciekniemy gdzieś. I wiem, że ty też czujesz to, co ja. Głosy w mojej głowie mówią mi o snach,
Czuję to, co ja. Włosy w mojej głowie.
mówią mi o tobie. Krótko ciebie znam, ale chodź, uciekniemy gdzieś. I wiem, że ty też czujesz to, co ja. Mówiłem ci, że gdzieś mam to, co o nas mówią. Mamy gorsze dni, no ale każdy ma i trudno. Dzisiaj łapię cię za rękę. Nie lubię podróży, ale z tobą są najlepsze. W mojej głowie teraz ty i ja. Nienawidzę ludzi, oni też nie lubią nas. Pokonaliśmy już wszystko, mała. Chociaż tyle razy miał się nam zawalić świat. Wiem, że zobaczyłaś mnie na samym dnie.
Olej przykupił.
Być chcę obok ciebie, kiedy jest mi źle. Wierzę, że to wszystko miało jakiś sens. Mamy siebie, nie bój się, mamy siebie, koniec łez, bo dziś ja czuję się szczęśliwy tak jak Zygzak. A ty jesteś moją Sally, moją Jasmine, moją Ginny, moją Alice albo Lily. Więc posłuchaj mnie, bo powiem ci, że to, co między nami jest naprawdę, że skoczysz za mną nawet jeśli spadnę. Nawet kiedy wokół słychać tylko krzyk. Ty bądź dla mnie dzisiaj jedną z cisz.
No piękna piosenka, widzowie. Nie wiem, czemu wy hejtujecie miłość. Wy naprawdę nienawidzicie, jak ktoś jest kurwa szczęśliwy i nawija o tym kawałek ze swoją dziewczyną? Gorzej jak zerwą. No i to? Przecież nie usunie kawałka, no z kartoni zostawił. Tak? Więc szacun za to, tak? Ale ileż można?
Masz to, co ja.
No, co prawda... Ja się zastanawiam na przykład, czemu kurwa dla odmiany, zamiast nagrywać na przykład taki love song, typowy, generyczny love song, kurwa, który jest generalnie, no nie wiem, no każdy love song tak brzmi generalnie. Czemu nie zrobią jakiegoś takiego kurwa kawałka na zasadzie, że jakby są, wiesz, są razem, ale nawijają taki, wiesz, typową przewózkę, wiesz, taki kurwa na flexie love song, wiesz, o co chodzi? Taki kurwa, że ludzie nie będą wiedzieć, że to jest love song. Wiesz, taki kurwa normalnie, normalna zwrota, stary, nie? Normalne kurwa zwroty, że ta Kinga nawija Chciałybyście być jak ja jestem kurwa bad bitch i mam kurwa mortalcia, a wy kurwy co macie? Biedackie kurwy szmaty.
Mojej głowie love songi są jakby pisane o tobie.
Dobra.
Krótko ciebie znam, ale chodź, uciekniemy gdzieś.
No ale nie, mówię, fajnie by było, nie?
I wiem,
Jakby influencer wydał ze swoją dziewczyną nutę, która nie byłaby takim typowym kurwa love songiem, nie? Wydaje mi się, że to ciekawe by było, fajne jakieś takie.
że ty też czujesz to, co ja. Głosy w mojej głowie mówią mi o snach, mówią mi o tobie.
<laughs>
Krótko ciebie znam, ale chodź, uciekniemy gdzieś. I wiem, że ty też czujesz to, co ja.
Miałam pustkę w
O, czekajcie, bo to jest kurwa chyba debiut.
swoich oczach, zaślepiona przez zły koszmar. Dzisiaj to ostatnia prosta, byś pokazał mi, jak kochać.
No dobra, ten numer jest lepszy niż Młody Manson akurat, nie? Nawet słuchać taką gitarkę, coś tam taką pociętą.
Mętlik noszę, gubię słowa. Powiedz mi, że światła blask, który widzę, to nie brokat.
Słyszycie?
Nie chcę czuć, jak boli strach. Chciałam więcej, czułam mniej.
Pokaż, jak mam kochać cię.
Chwile dobre, chwile złe, z tobą chcę. Bilet w jedną stronę daj znak, czy czujesz to, co ja. Szaleję puls, złap mnie za rękę, uspokój.
To, co miać tylko krzyk, jakby pisane o tobie. W głowie, w mojej głowie. Uciekniemy gdzieś, głos tylko ciebie znam.
No fajnie, kochają się, szczęścia im życzę, ale ten numer jest tak Czemu wszystko wyłączyłem? A, dobra, już widzę. Ten numer jest tak kurwa generyczny, że mam wrażenie, jak tego słucham, że wiem, co zaraz nawiną. Typowy love song po prostu, nie? Nic takiego kurwa ciekawego, tak szczerze. Szkoda, bo dla mnie Mortalcio ma bardzo duży potencjał z tych youtuberów wszystkich, chyba największy, moim zdaniem. Mam pytanie, czemu ktoś wrzucił taki film na przykład? I jak wam się podoba nowa nuta Martalcia? Mortal, czujesz to co ja? Hajna Disia. I wrzuciła coś takiego. I nagrała ekran, kurwa,
Głowie, uciekniemy, mówią mi o tobie. No ale każdy
<laughs> I chuj, słaba. I czemu ja to dostałem na głównej? Solidna porcja guana. Nie rozumiem.